Przedstawiam wam nowe szaty króla. Hans Christian Andersen. Całe nowe skarpetki, nowy ubiór. Aż szkoda zdzierać tego. Każda śruba ma logo. Dzień dobry. Witajcie w trzysetnym odcinku pracy na farmie w Danii. Tak szybko to minęło, że nie wiadomo kiedy, nie? Całe technikum można skończyć. Pięć sezonów. Żeby w ten dzień pług ładnie wyglądał, będziemy mu wymieniać teraz nowe dłuta i lemiesze, i lemiesze przedpłużków, jeżeli dojadą dzisiaj. Jeżeli nie, to jutro. Także tak to wygląda.
Zobaczcie, jak teraz pięknie wygląda. Szczególnie w tym rzepaczysku tutaj. Wszystkie nowe skarpetki z okazji trzysetnego odcinka. sto lat niech żyje nam.
Będziemy teraz orać tutaj dziesięć, dwadzieścia, trzydzieści, około czterdzieści hektarów wszędzie tu zaorać. No i dlatego mamy nowe skarpeteczki z tej okazji. Jeszcze jest rosa. Obniżyłem też przedpuszki, bo pamiętajcie zawsze, że jak nowe lemiesze, to musimy zejść w dół, żeby tutaj brało tylko nam pięć centymetrów górnej warstwy ornej. Także tak to wygląda. Jedziemy. Dzisiejszy odcinek ma tytuł Nowe szaty Króla. Hans Christian Andersen. Krystian jeździł i kamienie duże zbierał. Idealnie kryje. Trzeba iść ten kamień wyrzucić. Wybiję go innym kamieniem. Ciekawe, czy te pługi w domu pługów, sumeryjskie te, czy miały przedpuszki? I jakie miały odkładnice, takie z drewna na pewno jakieś.
Niby blisko Kopenhagi, a góry jak w Karkonoszach. Ile potrzeba newtonometrów, żeby takie osiem skib pod taką górę podciągnąć? Kamera i tak nie pokaże wam, jaka tu jest góra stroma, bo to trzeba na żywo zobaczyć. Dużo kamieni jest tutaj. W porównaniu z tym polem, co oraliśmy bezorkowo, jest susza, ale ta gleba nie jest tutaj tak zwięzła jak na tamtym polu. Ona nie jest tak, wiecie, związana jak beton, po prostu pług szybciej ją rozbija. Mniej paliwa idzie. Wolniej się elementy ścierają. Nie spuszczałem ciśnienia z układu, z tych siłowników. Z tego siłownika, znaczy się, z tych akumulatorów.
Bo wiecie, tu mamy teraz, wektory działają mocno i opuściłem go na samą ziemię. Mam tutaj ciśnienie i ciągnik jest podciągnięty do przodu i na ręcznym hamulcu. Czyli jest tutaj bardzo duże naprężenie teraz, ale przez to tu mam wolną, e, e, wolną, wolny górny łącznik i mogę spokojnie sobie to wypiąć. I trochę mi się tutaj wywaliło, ale te grube bolce to przytrzymają. Dajemy też tą podkładę. Damy ją z tamtej strony. What? Przykro mi, ale nie będzie nowego bolca. To jest za gruby o milimetr. Nie wiem, dlaczego tak jest. I don't understand. Tutaj ładnie wchodzi. Tu ładnie wchodzi, by nam się blokował. No idealny by był. Podkładeczka by była. Ale nie chce mi przejść przez ten amerykański sen. Czyli oryginalny górny łącznik od Magnuma. No fajny by był, no. By musiał przepolerować coś. No co będę tu polerował? No za gruby jest. Ani z tej, ani z tej. Brakuje milimetra amerykańskiego snu. Co, na siłę mam to wbić? Nowa farba. Co? Później tego nie wyciągnę. Brakuje milimetra, nie wiem dlaczego.
Przykro mi, stary, będziesz na starym bolcu musiał jeździć. A dopóki nie roz... nie zrobimy czegoś tutaj. Jakiś amerykański sen. Nie wiem, można przepolerować nowy bolec. No jest za gruby o milimetr jakby. A tak ładnie pomalowaliśmy. Taki amerykański. No szkoda, że ten bolec nie pasuje. Bo yy, zamówiłem go specjalnie, bo jeden z widzów powiedział, że nie może się obracać tutaj w pługu, tylko w, w, tym, w tej kuli. Albo dam y, Kacprowi, żeby mi na tokarce to zjechał pół milimetra. Ale znowu na pługu będzie za mało. Trzeba by było tamtą kulę wypolerować w ciągniku, a tutaj nic nie ruszać, ani na bolcu, ani na pługu. Na kulę w górnym łączniku by trzeba było e, zmniejszyć jej wymiar o milimetr. Ale nie mam takiej maszyny. Chyba że tą honownicą do tłoków. Ale honownicą? Honować? Nowe to nowe, nie? No nic, jedziemy dalej na starym bolcu. Nic nie poradzę.